Czosnek jest powszechnym składnikiem w naszym otoczeniu i jest jednym z naturalnych składników, który nie tylko dodaje smaku potrawom, ale także pomaga naszemu ciału. Sam czosnek jest również skuteczny w zapobieganiu stanom zapalnym, chorobom przewlekłym, infekcjom i poprawie chorób związanych z cholesterolem, nadciśnieniem i układem sercowo-naczyniowym. jeden. Doskonała skuteczność czosnku. Czosnek ma działanie łagodzące różne choroby. Składniki lecznicze czosnku poprawiają stany zapalne, choroby przewlekłe, infekcje i tym podobne. I mają doskonałą skuteczność przeciwko różnym chorobom sercowo-naczyniowym. Czosnek może być również stosowany w leczeniu zaburzeń trawiennych, chorób układu oddechowego i infekcji grzybiczych, a także skutecznie zapobiega zapaleniu stawów, rakowi i cukrzycy z powodu składników przeciwzapalnych i przeciwutleniających. dwa. Skuteczność jedzenia miodu i czosnku na czczo. Po zmieszaniu z miodem i czosnkiem, aby jeść na pusty żołądek. Składnik siarkowy czosnku i składników miodu łączą się, aby znacznie poprawić krążenie, a osoby z nadciśnieniem obniżą ciśnienie krwi. Usuwa również szkodliwy cholesterol.
Ma doskonały wpływ na łagodzenie stanów zapalnych. Nie tylko to, ale także odporność Twojego organizmu. Nie dostaniesz łatwo przeziębienia i grypy. trzy. Jak zrobić czosnek miodowy? Aby zrobić czosnek miodowy, który jest ogromną korzyścią dla Twojego zdrowia. Najpierw zdejmij wioskę i zmyj ją. Następnie włóż czosnek całkowicie do szczelnego pojemnika. A następnie napełnij go przygotowanym wcześniej miodem. Zamknij pokrywkę pojemnika. Włóż do lodówki i pozwól jej dojrzewać przez około miesiąc. cztery. Jak skutecznie jeść czosnek miodowy? Istnieje sposób na najbardziej efektywne jedzenie czosnku miodowego. Pierwszym jest nabieranie jednej łyżki stołowej na pusty żołądek przed śniadaniem lub zjedzenie go w ciepłej wodzie. Drugi to jeść codziennie przez tydzień, następnie odpoczywać przez kilka tygodni. A następnie jeść ponownie przez tydzień każdego dnia. Jedzenie na dwa powyższe sposoby jest bardzo pomocne dla zdrowia. Ale jeśli jesz za dużo, może to mieć negatywny wpływ na ciebie.